Jest 1 sierpnia 2018 roku i nagrywam takie coś po raz pierwszy, żebym wiedziała w przyszłości, jak się czuję i jak to wszystko było. W każdym razie, kiedy byłam młodsza, to nigdy nie myślałam, że to, o czym marzę i to, czego tak bardzo chciałam, przyniesie takie dodatkowe efekty, chociaż może po prostu presja jest zbyt duża, albo ja mam zbyt wielkie ambicje. Cały ten lęk przed wszystkim, czemu mogę nie podołać, przenosi się na inne strony mojego życia. Właśnie napisałam piosenkę o tym i nazwę ją chyba Wbrew Pozorom, bo <laughs> nikt nie wie, że ja się tak czuję. Chciałabym wszystkiego najlepszego dla moich fanów, ale równocześnie nie jestem w stanie im pokazać siebie, nie chcę im pokazać siebie w takim stanie. A może nie aż tak, ale bardzo podobnie wyglądam przez większość czasu, kiedy nie nagrywam albo jestem poza domem. Przepełnia mnie cały czas smutek, strach, stres. Boję się tego, że mój ukochany mnie nie kocha, albo nie wiem, może, że ja nie kocham go, chociaż nie wydaje mi się, ale w każdym razie wiem, że coś jest między nami nie tak. Wbrew pozorom nie zawsze życie jest takie, jakie się wydaje i takie, jakie pokazuje innym, bo nie sądzę, żeby ktoś poza moim menadżerem wiedział, że cokolwiek jest złego w moim życiu teraz. A to ciągnie się już tak przynajmniej 8 miesięcy. Napisałam ładną piosenkę. To uczucie, kiedy chcesz zakryć każdą z swoich łez, sztuczny uśmiech, blada twarz, nie pamięta, co to szczęścia smak. Każdy myśli, jak to jest, być na szczycie, wspinać się, gdy naprawdę chwila ta tak ciężka jest jak głaz. Każdy myśli, jak to jest, być na szczycie, wspinać się, a ten, który już tam wszedł, wbrew pozorom, ledwo trzyma się. Co dzień zastanawiam się, czy to wszystko ma wciąż sens. W głowie szumi lęku dźwięk. Czy podołam, czy też nie? Moje myśli błądzą gdzieś, nie ma światła, gubię się. Moje myśli błądzą gdzieś, a ja z nimi gubię się. Przepraszam, to wszystko nieprawda. Zgubiłam miłość, zgubiłam wartość, zgubiłam się. Proszę, odnajdź mnie. Proszę, podaj rękę, proszę, przytul mnie. Ja potrzebuję cię. Więc tak się <laughs> prezentuje piosenkę, którą napisałam chwilkę temu.
To uczucie, kiedy tego chcesz, zakryć każdą z utraconych łez. Sztuczny uśmiech zdobi bladą twarz, nie pamiętam. I codziennie zastanawia mnie, ile z tego jeszcze wciąż ma sens. W głowie nadal szumi lęku dźwięk, czy się poddam? Bo każdy myśli, jak to jest być na szczycie, wspinać się, gdy naprawdę chwila ta tak ciężka jest, tak ciężka jest jak głaz. Każdy myśli, jak to jest być na szczycie, wspinać się, a ten, który już tam jest, wbrew pozorom ledwo trzyma się. Proszę, podaj rękę, ja dziś potrzebuję cię. Nigdy bym nie okłamała cię. Wkładasz uśmiech na mą smutną twarz, wiem przy tobie. Sama w domu słyszę echo ścian, czy się poddam? Moje życie dzieli się na dwa. Z tobą szczęście, to nie ja. Sama w domu słyszę echo ścian, czy się poddam? To uczucie, kiedy tego chcesz, zakryć każdą z utraconych łez.
Proszę.
Szalonej.
Dziewczynka ma urodziny i czeka na ciebie.
Moje serce, proszę, zrozum mnie. Nigdy bym nie okłamała cię.
Ona siedzi tutaj od wtedy, kiedy ja wywiozłem od stranego Yetiego.
Teraz jest ich 5.
Wkładasz uśmiech.
Teraz dobrze.
Jak to się rozegra ładnie, to wtedy elegancko wjedziesz z baladką.
Powiedz prawdę dziś, zanim noc pokryje naszą przestrzeń.
Powiedz prawdę dziś, zanim noc pokryje.
Uciekam przed tobą. Uciekam przed tobą, czas kruszy się znów i przechodzą dreszcze na każdy twój ruch. Gotuje się we mnie, podwyższa się puls.
Jak jakiś chłop, nie?
<laughs> No.
Się we mnie podwyższa.
No, w połowie ci się przestawiło na takie normalne, bo początku Muppet był na początku, a potem się przestawiło na normalny.
No, ale jak macie tak.
Proszę się zakolegować.
Jednak wiele rzeczy kusi mnie. Rzucam karty, no bo po co ściemniać? Jestem, bo jest.
Czy to jest dobry vibe?
Jeszcze raz. Trochę za lekko, mi się wydaje.
No właśnie.
Ostrzegałam, że może być źle. Nie, nie boję się, że do granic potrzebuję cię. W dupie to mam.
Nagrywamy hita!
Czarna jest esencja, brakuje mi miejsca. Muszę to przetrwać. O nie, źle zrobiłam. Obserwowana.
Z pazurem ananasy przejmujemy ten dance floor.
I co?
Właśnie tak się zastanawiam, bo podoba mi się, tylko bym tekst napisała na pewno inny trochę, ale chodziło mi o to, żebym miała ją wzruszającą, ale z drugiej strony ona fajnie pasuje na wakacje. Dlatego jestem w takiej rozterce trochę.
No tu musisz...
6 kwietnia, godzina 19:20. To nie ta piosenka. Zaczęłam pisać piosenkę obozową w końcu. Już tyle mam. Ta akurat ma przedstawiać historię obozowicza, który przyjeżdża sam na obóz. Jest zagubiony, ale poznaje tyle wspaniałych ludzi, że nie chce później wyjeżdżać, bo te wspomnienia, które tam zgromadzimy podczas Sylwia Lipka Campu, będą niesamowite, głównie właśnie dla uczestników. Inni będą mogli na to patrzeć z daleka, podziwiać, ale nigdy tego nie przeżyją. Chyba że pojadą na kolejne edycje. Tytuł roboczy Chwila, której nie zapomnę. Myślę o chwilę te też jako tytuł. Zobaczymy.
Na wstępie nieco bałam się, sama tutaj nie wiem gdzie. Podzieli się, budować wspomnienia tylko w nas. Wspomnienia tylko w nas. Pamiętaj, że chwile te liczą tylko dla nas się. Tylko w nas, tylko w nas, tylko w nas. Pamiętajmy chwilę. To tak mało i aż tyle. Serce dwa choć jeden rytm. Nie, nie tak. W końcu chciałeś spełniać sny. Serca dwa choć jeden rytm. Jeden rytm. Galopem chciałam zwiedzić cały ten świat. Głowy w piach. Nie będę dłużej ciął. Inne opinie i poglądy co wieczór. Ten świat schodzi na psy, nie liczę się, tu ja. Każdy jak lew walczy o pozycję swą. Niełatwo zauważyć, że ktoś z nich jest żmiją.
Nagrajmy pierwszą część najpierw. Tak fest i potem drugą.
Poprowadzi tak. Czy ja
Daj, dam wcześniej. No, jedno kółko wcześniej. Za szybko śpiewasz. Pa, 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 pa.
Dobra, właśnie.
Bardziej wyczekane to musi być.
Mhm.
z prawej okraść mnie, z lewej pożreć chcą. Strach już przeminął, jestem wolna jak ptak. Wiem, że nie będę chować już głowy w piach. Już nie chcę słyszeć nawet do ucha. Straciłeś kogoś, kto kochał cię. Nie chcę go zadać, lecz niech się stanie tak.
Wciąż mi nie mówisz, że lubisz mój śmiech.
Kurwa, w lodówce jest jeszcze kawałek.
Już nie chcę słyszeć nawet do ucha.
O to chodzi, o to chodzi.
Straciłeś kogoś, kto kochał cię. Strach mnie Tą samą końcówkę.
Bardzo ładnie. Jeszcze ja bym delikatnie na końcu zrobił.
Okej. Powietrze.
Jeśli nienormalna, trudna i uparta jest.
I jeszcze wpadłam na jeden pomysł właśnie, żeby ta piosenka nie była do faceta, tylko tutaj do laski właśnie. Popłynęłaś dawno. Bo to jest taki jeden akcencik.
A w innych miejscach nie widać płci, tak?
Nie.
No to spoko. Jak uważasz?
Bo tak pomyślałam, że to jest fajne w sumie do laski piosenka bardziej niż do faceta.
No w sumie dobre. No.
Nie? Bo to jest takie, rzucasz kłody pod nogi i tak dalej, i tak dalej.
Tak nienaturalna, trudna i uparta. Tak nienaturalna, trudna i uparta. Jednak wciąż upadam, padam.
Ten najfajniejszy, jeszcze raz.
W twoich szklanych oczach wciąż przeglądam się. Ocean łez mógłby w nich zmieścić się. Nie porzucaj wspomnień, lekcje z tego weź. Pamiętaj, by wartościowe słowa nieść.
Jeszcze raz, tam timing musisz
Nieść.
Do góry?
wyczuć. Musisz timing wyczuć.
No wiem, wiem, wiem.
Wartościowe słowa nie do dołu.
Do dołu.
Nie porzucaj wspomnień, lekcje z tego weź. Pamiętaj, by wartościowe słowa nieść. W tobie wielka siła, ja w to wierzę, wiem. Poradzisz sobie, przecież wiesz, że kocham cię. Nie wiesz jak moje serce. Wielu łez trzeba, by zrozumieć więcej. Pokochaj znów siebie i zrozumieć, że jedyne co ważne to odbicie twe. Siebie. Siebie.
Ja nie wierzę, jest 31 sierpnia, godzina późna, nie wiem, 22 chyba, czy coś takiego, jestem przemęczona, ale słuchajcie. Jest dzień po premierze mojej płyty Wbrew Pozorom. I nie uwierzycie, co właśnie robię. Ja napisałam moją piosenkę. Kolejną. Na kolejny album. Rozumiecie? Dzień po premierze płyty Wbrew Pozorom. Piosenka nosi tytuł